Ciśniemy do Farkasa. Hmm. Farkas, Farkas, gdzie jesteś? Jesteś.
Niektórzy ludzie myślą, żem głupi. Tych częstuję swoją pięścią. Ale ciebie lubię. Otrzymałem już informację, że klient jest zadowolony.
Słyszałam plotki.
Udało ci się przynieść chlubę sobie oraz towarzyszom.
Jeśli chcesz zachować uszy, że nic nie wiesz.
Wow, dostałem hajs.
Czy to niedozwolone?
Coś jeszcze muszę zrobić?
To nie jest zakazane, ale tak czy inaczej, to nieprawda. I tyle.
Skior szukał cię wcześniej. Porozmawiaj z nim, zanim zabierzesz się za inne rzeczy.
Dobra, mam iść do Skiora teraz.
A!
Czy ci tam siedzą na dworze i ten... się opierniczają. Chociaż nie. No to jest, to są na dole w takim razie. Gdzie to jest? Rozmawiaj ze Skiorem. Tu siedzi.
Możesz zadawać mi pytania.
A, jesteś.
Znam naszą historię prawie równie dobrze jak
Tak. Tym razem zaplanowałem coś trochę innego.
Tylko że ja ją pamiętam.
Ale nie jest to przeznaczone dla wszystkich uszu. Spotkajmy się dziś w nocy w podziemnej kuźni. Jeszcze porozmawiamy.
Hmm.
Zapomniałem, że się nie orientujesz. Pod niebiańską kuźnią. Tam, gdzie pracuje Eorlund. Drzwi są ukryte, ale pokażę ci drogę.
Dobrze, spoko ziom.
Szkoda, że nie pyta o to więcej naszych ludzi. Uważam towarzyszy za coś na kształt rodziny. Walczyłem u boku każdego z tych ludzi, a więzy powstałe z potu są silniejsze niż te zrodzone z krwi. Wiem, że każde z nich oddałoby za mnie życie, czego nie mogę powiedzieć o mlekożłopach, którzy mnie wychowali.
Dobra.
Mhm.
No i teraz mam dylemat, co robić.
Trzy.
Człowiekiem! Tak!
Tak, może najpierw idziemy, idziemy porzykać, a więc się troszkę pomodlimy tutaj.
Jako człowiek rzekłeś! Pokażę wam moc Talosa, korony burz!
Żeby wyleczyć jakieś ewentualne choróbska, które mógłbym gdzieś tam po drodze złapać.
Zrodzonego na północy, gdzie
Dobra, myślę, że tak, poczekamy tutaj do tej nocy. Co trzynaście godzin trzeba było poczekać.
wytchnienie jest długą zimą! Teraz króluje!
Dobra. Kaj to jest... O, idą, idą.
Nie teraz. W podziemnej kuźni, dziś wieczorem.
No dobra, jest wieczór, koleś. Noc jest, północ. Chyba ważne jest wydarzenie.
Nie teraz. W podziemnej kuźni, dziś wieczorem.
Regulamin live'a? No dobra, mogę coś takiego ustawić.
Aela wkrótce do nas dołączy. Podążymy za nią, gdy będzie w środku.
Dobra.
Możemy zaczynać?
Spoko.
Oto co musisz wiedzieć. Jorrvaskr to najstarszy budynek w Białej Grani. Niebiańska kuźnia była tu znacznie wcześniej niż samo miasto. Podziemna kuźnia tętni starożytną magią, starszą niż ludzie i elfy. Sprowadziliśmy cię tu, by dać ci siłę. A teraz ruszajmy.
Dobra, idziemy. <coughs> Oj, przepraszam. Zakrztusiłem się trochę wodą. O, wilkołak, jak miło.
Robimy to w tajemnicy, gdyż Kodlak jest zbyt zajęty próbą odrzucenia wspaniałego daru, jaki otrzymaliśmy. On sądzi, że jesteśmy przeklęci, ale w istocie jest to błogosławieństwo. Czy coś, co zapewnia taką sprawność, może być przekleństwem? Więc bierzemy sprawy w swoje ręce. Żeby aspirować do miana towarzysza, musisz wraz z nami przyjąć krew wilka. Czy chcesz, by twoja dusza połączyła się ze światem zwierząt?
No bo.
W porządku.
Kurde.
Mam to wypić? No dobra. Ja jestem wilczy, wilczy smarkiem. Mogę się skradać? Nie, szkoda. Dobra, nie będę ich tutaj zaczepiał.
Co to było?
Ej, ej, gdzie są moje ciuchy? Mój piękny diadem. Zbroja, buciki, rękawice. Coś jeszcze? O, to sobie załóżmy. Się przyda. Generację magii sobie będziemy mieć zwiększoną. To się może przydać. Jak najbardziej. Mój krasnoludzki łuk.
Śpisz? Zaczynałam już myśleć. Twoja przemiana nie była łatwa, ale nadal żyjesz, więc gratuluję. Zaplanowaliśmy nawet dla ciebie małą uroczystość. Niedaleko, na skale Wisielców, obozuje grupa łowców wilkołaków. Srebrna Ręka. Chyba już ich znasz. Zarżniemy ich wszystkich. Co do jednego. Prowadź. Skior już poszedł na zwiady.
I oczywiście muszę iść z tobą, nie?
Pokażę ci, co potrafię.
Hmm. O, tysiąc pięćset ona chce. Chyba nie.
Jest w tobie krew wilka, ale żeby ponownie skorzystać z jej mocy, musisz nabrać sił. I uważaj, gdzie to robisz. Są w tej krainie tchórze, którzy nie mogą znieść widoku prawdziwej chwały.
Dobra.
To doprawdy niezwykłe.
Okej. Okay. Zabij łowców wilkołaków. To tutaj. Ja mogę kazać tutaj zaczekać?
Skior jest gdzieś przed nami. Musimy go znaleźć.
Dobra, spokojnie. Ruda żelaza. Gdybym nie był sam, to znaczy gdybym był sam, to bym to sobie wydobył, ale nie mogę. Znaczy mogę, ale nie przesadzajmy z tym wydobywaniem tych wszystkich surowców. I tak, moi drodzy, kot stał się psem.
Nie dam ci rady. Nie trzeba było. Twoją krwią zabarwię śnieg.
Zginął z mojej ręki.
Niech cię szlag.
Dobra, załatwiony. Co to za popaprańcy są? Dobra. Nawet sobie z nimi radzę. Chociaż kurde, bez Aeli coś czuję, czuło, byłoby lepiej. Byłoby zdecydowanie lepiej. Bez tej baby, ale no cóż. Gra nam czasami narzuca pewne rzeczy. Dobra, idziemy.
Ci tchórze. Czuć ich.
Okej, jak to otwo- otworzyć ma? Dobrze, widziałem. A dziękuję bardzo. Fajnie, że ci się, Paweł, podoba seria ze Skyrima. Bardzo mnie to cieszy. No, siądź, siądź z powrotem. Nie musisz wstawać. No i pięknie. Naszyjnik z szafirem. Takie są zawsze najlepsze. O kurde, to jakieś te. Wykończyli tego biednego wilczka.
Po zapachu to nikt znajomy.
Czosnek.
Niektórzy nie potrafią odciąć się od zwierzęcia. Dziczeją. Na miejscu tego biedaka mógł być ktokolwiek inny. Powinniśmy iść dalej.
Spoczko, foczko. O, jakąś, kurde, zniszczoną książkę wziąłem. Po cholerę, po cholerę mi to. Księgi. Eee... Zniszczona książka, dobra. Ten kurde, taki mam bałagan w tym ekwipunku, że to jest szok. Dobra, to mamy, to mamy. Możemy ruszać dalej.
Nic dziwnego, że trzymają tu gryzonie, brudasy.
Kogóż? Dobra. Okej. Jeszcze do poziomu trochę brakuje. Trochę szkoda, bo ja lubię sobie poziomki tutaj wbijać. Jak u mnie w pracy? Tak sobie. Bywało lepiej, ale też i bywało gorzej. Kurde, koło głowy mu to przeleciało.
Jest tam kto? Roztrzaskam kości jak szkło.
Zwycięstwo jest twoje! Pod...
Dychaj.
Skyrim należy do Nordów!
No lecz, lecz, lecz. Dobra. Nie, nie jest chyba możliwe, żeby być jednocześnie wampirem i wilkołakiem. Co to chciałem? To chciałem właśnie. Najchętniej od razu bym się przełączył postać bestii. Muszę zdobyć, kurde, ten... Muszę zdobyć ten pierścień Hircyna, bo on mi da możliwość, kurde, zmieniania się w wilkołaka, kiedy tylko będę miał ochotę. Gdzie ona, kurde, poszła?
Jest tam kto?
Niczego nie widziałeś. Tam jest następny koleś. Jeszcze któryś? Chętny do odstrzału. Dobra, idziemy dalej. Nie będę otwierał tych cel, bo to chyba nie ma większego sensu. Dobra, co my tu mamy? Jest Aela, idziesz. Kurde, już myślałem, że się gdzieś zgubiłaś. Dobra. Idziemy. O. Mamy tu koleżkę.
Kto?
Chyba coś słyszę.
Ha! Już? Na tyle cię stać?
Mam go.
Zobaczymy, jak walczysz.
No.
Nie!
Mam go. Dobra, wszyscy obdzieleni po chrześcijańsku. Grzybki. Grzybki są zawsze spoko. Dobra, zio, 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 zioła. Pod każdą postacią i w każdej ilości chętnie przygarnę. Dobra, skórki. Czy pasy skóry. Idziemy na górę zobaczyć. Czy tu jest? Nie. Ten to miał pecha. No bo go załatwiłem jedną strzałą. W dodatku jedną chyba z najsłabszych w grze. Bo renegatów, a one są strasznie słabe te strzały. Są gorsze niż żelazne. Dobra, mamy to. Hmm. Taka skóra jest całkiem spoko. Jakiś plecak. Złoto, pierścień. Dobra, nasza. Dobra, zerkniemy, co tutaj jest. O, mamy tu kogoś. Załatwiony. Całkiem nieźle. Chociaż Aela, kurde, mi się zawsze tutaj tranżoli. Ja nie lubię tutaj chodzić, kurde, z tymi w towarzystwie, ja to wolę samemu działać. Stek z łososia. O, czeladnik. Bez problemów.
Czy dwudziestego trzeciego zrobię live'a? Możliwe. Bo dwudziesty trzeci to jest niedziela, a, a ja niedzielę mam wolne. O, syn się obudził chyba. Eee, no. Chwila. Trzeba kończyć, znaczy ten, chwila przerwy. Okej, moi drodzy. Chociaż kurde, już będę kończył. Niestety. Moja żona chciałaby iść spać.
To jest podstępne. Nazywają ją tą. Chyba nie muszę ci.
Dobra. Eee, idziemy. Okej.
Jest tam kto?
No to zaczynajmy. Zróbmy to na spokojnie, po cichu. Gdzie ty tam idziesz?
Tutaj! Uważaj!
Dobra. Nie wiedzą o mojej obecności na razie.
Już nie żyjesz!
Mam cię.
Jezus, zanim on się zmieni w tego wilkołaka.
Tylko na tyle cię stać, co?
Kurde, bez sensu.
W nocy będzie zimno. Przynajmniej okryj wrażliwe.
Na serio, tutaj mnie aż cofło. Dobra, słuchajcie, tutaj kończymy na razie. Będziemy to sobie kontynuować następnym razem. A tymczasem, moi drodzy, trzymajcie się, dobranoc. Cześć. Do następnego.